No hello, tutaj Purpose, słuchajcie, Hero Zero, w końcu. Prosiliście mnie długo o to, e, czy, czy, czy e, zagram w Hero Zero, bo, bo, bo już tych komentarzy to tam było naprawdę sporo. E, no i postanowiłem, że, że sobie pogram. Na początek sobie pograłem, bo jak widzicie, mam już ósmy poziom, że napiszę do twórców, a nuż widelec uda mi się jakiegoś deala załatwić. No i się udało. E, zresztą to już mówię, to już chyba nikogo nie dziwi, a to i też nikogo nie powinno specjalnie interesować. Co tu się wy- wydarzyło? Zobaczcie, ktoś mnie zaatakował i to dosyć poważnie dostałem w piernicz. Mamy drużynę, tak, do drużyny też będę za chwileczkę przyjmował, ale to za chwileczkę po kolei. Dobra, mam ósmy poziom w tym Hero Zero. Jeżeli chcecie sobie ze mną pograć, to oczywiście link jest w opisie. E, żeby się zarejestrować, byłoby mi bardzo miło, gdybyście to zrobili. No a my przechodzimy, jeden przegapiony pojedynek. Ale po kolei, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, o co chodzi. To jest nasza e, karta głównego bohatera. Widzicie, tak to jest, jak, jakbym, jakbym nie grał wcześniej, to to sam razem z wami się uczył, a tak muszę wszystko tutaj poopisywać wam. Nowa wiadomość, Hero Zero, świąteczny tydzień podwajania, a to na razie nie. To jest karta mojego bohatera. Tutaj mam moje statystyki, zobaczcie, mogę sobie dodawać. Swoją drogą... Aha, za dziewięć monet, to na razie nie wydaje. Ehm, moje statystyki mogę sobie dodawać, tutaj mam ciuchy, ciuchy mogę kupić w Lumpeksie. Generalnie to jest taka bardzo e, zabawna gierka o, o superbohaterze, który takim nie jest do końca super, to jest sąsiedzki e, stróż, mo, może, może w ten sposób. E, I tutaj mamy, o, zobaczmy co, co dzisiaj mamy na przykład. A to już widziałem, to nowy towar, dawaj. A to jest razem słabiutkie. Ja patrzę na to, tutaj napis razem. Tutaj sobie kupujemy sprzęcior, oczywiście podnosimy, o, jest coś rzadkiego. No i fajnie. Patrzcie, będzie świątecznie. Pewnie, że bierę. A to mogę sprzedać. Sprzedaj. Maska co prawda rzadka, ale ja mam epicką w ogóle. Eee, także zostawiam sobie epicką. A czekajcie, bo tutaj jest czapa, ale czapa jest gorsza. No nic, no to mamy, słuchajcie, stroik mikołajowy, widzicie, wyglądamy jak kretyn, ale to o to w tej grze chodzi. I wykonujemy misję. No to zróbmy sobie jakąś misję. O, misja czasowa świąteczna. tysiąc osiemset doświadczenia za osiemnaście energii, za osiemnaście minut. No i dobra, niech sobie leci w takim razie. W Lumpeksie możemy kupić, tak jak mówiłem, pewne rzeczy, e, które nam po-, zwiększają moc. Pojedynek. No to skoczmy na jakiś pojedynek. Oczywiście dupę zaatakujemy, czyli najsilniejszego, bo ja się tutaj nie chromolę. Albo się uda, albo się nie uda. <laughs> No i przegraliśmy z duppą. Trudno, minus dwadzieścia pięć honoru. <coughs> Zbigniew. No to atakujemy Zbigniewa.
Słuchajcie, ja gram w tym momencie na świecie osiemnastym. No i wygrałem. Na świecie osiemnastym i na taki świat też was zapraszam, żebyście pograli razem ze mną. Będziemy tworzyć drużynę. Ua. Także każdego, kto y, się zarejestruje już y, i, i będzie chciał, ale nie fart, będzie chciał dołączyć do mojej drużyny, proszę serdecznie, żeby napisał, napisał w, kurde, no wszystko przegrałem, co mogłem przegrać, ale siara. Żeby napisał w komentarzu do tego filmu, że chciałby się przyłączyć do drużyny. Wspomagacz, właśnie. Kupię sobie wspomagacz na dwa dni, one są tanie, a minus dziesięć procent. O kurde, ile dostałem tych? Kupię jakiś rzadki przedmiot, no i super. Coś dostałem w zamian za to. O, niestety. No trudno się mówi. Gdzie jest ten lumpex? O, tu jest lumpex. Sprzedaj. To są, tu są, tu są osiągnięcia. Bohaterskie czyny. I za to dostajemy jakieś tam nagrody za każdym razem. Jakaś kasiorka, doświadczenie, prezenty. Zaraz zresztą zobaczymy, co to są za prezenty. O, to jest, powiem wam, fajne. No, to jest fajne. Będę miał, zobaczcie, świąt, świąt, na świątecznie się przerabiamy. Yy, i, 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 i teraz tak. Siła trzydzieści sześć, ale razem plus cztery, ale... No nie, to ja, bo jednak inteligencja mi tak spadnie. Ja wolę zostawić ten nasz świąteczny stroik. Jednoczesne stwierdzono nowe logowanie na twoje konto ma to miejsce często, kiedy gra zostaje uruchomiona w nowym oknie przeglądarki. Chciałem wam pokazać przy okazji, że gram też na telefonie, tak, i, i się zalogowałem po prostu na telefonie, więc muszę się jeszcze raz, no tak, jesteś już zarejestrowany, logowanie, no to, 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 to nie, to nie, to musimy zrobić krótkie cięcie. Za utrudnienia techniczne przepraszamy Państwa najmocniej, a w czasie oczekiwania na powrót seansu poprosimy o obejrzenie materiału o languście.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
No tak to jest, jak się chce grać na wszystkim po prostu w, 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 w Hero Zero. Dobra, rankingi. Tak, bohatersko walczyłeś w ubiegłym tygodniu, doświadczenie plus pięć tysięcy czterysta osiemnaście, honor plus pięćset dwanaście, honor drużyny. No na razie, wiecie, no... Yy...
No szału nie ma. Yy, ale, ale to, to, to tak, tak, no drużyna na razie jest pusta, bo trzeba byłoby ją troszeczkę yy, no upgrade'ować, a tutaj zaproś do drużyny nowych bohaterów, to jest ten magiczny przycisk właśnie, do którego ja bardzo was zapraszam, żebyśmy tutaj sobie razem pośmigali. E, oponki lecą całkiem nieźle za różne dziwne rzeczy, więc można je sobie dokupić przez tutaj stronkę, nawet niedrogo, a można po prostu je też zdobywać, to już zależy od was. Słuchajcie, yy, misja, tutaj, aha, właśnie, zakończ natychmiast. No to ja bym tak zakończył natychmiast. A co? Zejrzę sobie trzy oponki i zakończę natychmiast. tysiąc osiemset, jak niewiele zabrakło do, yy, do, do tego. Czteryminutowa misja, dobra, to nasz, zrobimy ją, żeby tylko bić poziom. Wygrałem i mamy poziom. I teraz jesteśmy ekscentrycznym freakiem, bo mamy poziom dziewiąty. Otrzymujesz dwa punkty umiejętności, powiększył się asortyment lumpeksu. O, spoko. Punkt umiejętności. No pójdę w tą inteligencję. A lumpeks co się powiększyło w asortymencie? Co my tutaj mamy? Rzadki przedmiot. I on kosztuje jedną oponkę. Nie, cztery oponki. Kurde, właśnie wydałem. No mogłem jednak tego nie robić. Zobaczcie, ile by mi to dało. No trudno się mówi. Yy, a to kosztuje jedną oponkę. Kondycja się zmniejszy o do sześćdziesięciu, ale inteligencja i siła wzrosną. Bierę. No i fajnie. Nie, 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 nie. To, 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 to bierę. A to można sprzedać. Ja oczywiście już... Yy, trening. A właśnie, bo tutaj można trenować. Zobaczcie, ja już sobie trenowałem. Trenuję inteligencję, no i ja będę trenował e, inteligencję, bo gdyż, ponieważ <laughs> gdyby... No, no właśnie tej inteligencji co, coś n- najmniej u mnie, jak w realu, jak, jak w rzeczywistości. Słuchajcie, mamy w tym momencie czterysta siedemdziesiąt sześć kasiory wpłacone. Otwórz menu rozwoju. tysiąc dwieście, no to jakbym wpłacił osiemset, to moglibyśmy... Tak, bo wtedy będę mógł y, przyjąć y, dwunastu członków już, bo na razie... Dobra, to przekażę pieniądze. osiemset, siedemset dwadzieścia pięć. O, tyle. I teraz mogę rozwinąć o jeszcze jeden. A jak będziecie wpłacać kasiorki, no to będziemy mogli potem jeszcze bardziej rozwinąć naszą drużynę i będziemy mogli sobie tutaj razem wspólnie grać. Wiecie co? Nie, ja przerwę na razie ten, ten trening i skoczę sobie jeszcze na misję na razie. O, świąteczna misja, pięciominutówka. No to nie, to myślę, że śmiało mogę sobie rozpocząć. Uuu. To teraz krótkie są jakieś takie. Dobra, to bierzemy tą pięciominutówkę w takim razie.
No i okej. Słuchajcie, jeżeli e, chcecie dalej się przyłączyć do gildii, chcecie, żebym nagrywał ten Hero Zero, no to zostawcie koniecznie łapę w górę. E, I tak jak, no w zasadzie to zrobiłem to na waszą prośbę, więc mam nadzieję, że nie będziecie teraz, nie zawiedziecie mnie i będziecie razem ze mną grali, bo inaczej to byłaby e, po prostu totalna lipka. Także jeszcze raz was serdecznie zapraszam, link w opisie, wbijajcie do naszej gildii dwanaście osób, tylko dwanaście osób na tą chwilę jestem w stanie przyjąć, więc jeżeli wbijecie i doładujecie więcej pieniążka do, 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 no do, do, do gildii, to ją powiększymy do kolejnych, powiedzmy tam trzydziestu os- osób i na następnym odcinku przyjmiemy kolejną <clears throat> partię ludzi, także zgłaszajcie mi się proszę was serdecznie. A ja cóż, yy, no powolutku dziękuję wam serdecznie za obejrzenie odcineczka. Ja sobie tutaj dalej będę grał na telefonie. Teraz wam znowu nie pokażę, bo, yy, no bo, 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 <laughs> bo znowu by mnie wylogowało. E, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć. Jakie zrobiłem? To miało być coś takiego. O, cześć.